Zastanawialiście się kiedyś nad tym, który model językowy będzie lepszy do stworzenia gry?
Artlist dot i o.
Ja w sumie też nie, ale dzisiaj postanowiłem to sprawdzić. W lewym narożniku wszystkim dobrze znany i lubiany ChatGPT, naprzeciwko trochę mniej popularnemu w naszym pięknym kraju Gemini od Google. Żeby było fair, każdy z modeli dostanie na początek identyczne zapytania i każdy z modeli będzie miał piętnaście minut, żeby się wykazać. Zacznijmy od tej bardziej oczywistej opcji, czyli od ChatGPT. A grę, na której nasze modele będą się wzorować, to oczywiście Minecraft, bo przecież co może być trudnego w stawianiu i niszczeniu klocków. Zapytanie, które dostaną zarówno ChatGPT, jak i Gemini, widzicie teraz na ekranie, a ja wciskam Enter, odpalam minutnik i sprawdzamy, co ChatGPT nam tutaj napisał.
Artlist dot i o.
Powiem wam, wrażenie ok, ale to nie jest Minecraft, bo Minecraft jest trójwymiarowy, a nie kurde dwa D, więc trzeba to szybko naprawić. Ale skakać się da, chodzić lewo, prawo też, chociaż przechodzimy przez bloki. Dobra, my chcemy grę w trzy D, a nie kurde dwa D.
Music licensing reimagined.
Dobra, napisał. Kopiujemy cały kod. Wchodzimy sobie do naszego edytora. Usuwamy wszystko, co napisał wcześniej, wklejamy to, co napisał teraz. O kurczę.
Artlist dot i o.
Powiem wam, że jestem pod wrażeniem, chociaż sterowanie myszą nie działa do końca poprawnie. Kiedy obracam się na skos, to moja postać też jakby obraca się na skos. W dodatku, nie wiem, przenikamy przez wszystko, ale kurde, i tak jestem zaskoczony. To, że mu to wyszło z mapy, nie możemy spaść. To rozglądanie się jest jakieś...
Music licensing reimagined.
A, jak patrzę do góry, to patrzę do dołu. Dobra, dalej niech to poprawi. ChatGPT jest przekonany, że teraz działa, więc zweryfikujmy. Poprzednio zapisujemy, sprawdzamy. No dobra, za wiele się tutaj nie zmieniło.
Artlist dot i o.
Chociaż teraz rzeczywiście jest jakaś fizyka i chodzimy... Znaczy sterowanie jest w ogóle zamienione. Jak klikam A, to idę w prawo, jak klikam D, to idę w lewo. Padłem z mapy chyba. Tak. W czasie, gdy ChatGPT podejmował próbę naprawienia swoich błędów, odszedłem na chwilę, a gdy wróciłem, pokazało mi się to. No i jesteśmy w naszej grze.
What the fuck is this piece of shit?
Nie chcąc patrzeć na to, co on odwalił, poprosiłem go od razu o naprawę błędów i zaczęło to wyglądać tak. Okej, są drzewa, jest fizyka. Po krótkiej batalii z naszym czatem G P T i jeszcze dwóch nieudanych próbach udało uzyskać mi się coś takiego. I uwaga, czas się skończył, my jeszcze sprawdzimy. Będzie ostateczna wersja. Możemy chodzić, możemy skakać, nic się nie zepsuło, działanie, sterowanie działa normalnie. Owce dalej nie mają fizyki, albo może, może mają, nie wiem czemu przenikają przez bloki, dalej możemy je, tak powiem, usunąć. Dalej możemy stawiać. Zobaczmy w odpowiedzi, co szykuje Gemini. Ok, więc jesteśmy zalogowani na Gemini. Resetujemy stoper, kopiujemy pierwsze zapytanie, jakie byliśmy w czacie G P T. Weźmiemy sobie tutaj, albo niech będzie pod start. Ok, i tutaj widzimy, że Gemini od razu zaczął od I J S, a ChatGPT na początku to pominął. Powiedział, że grę w dwa D, a tutaj się zapowiada, że od razu będzie w trzy D. Jest gotowy, więc sprawdźmy, jak sobie poradzi. Kurczę, powiem wam, jest naprawdę nieźle, to jest dopiero początek, pierwsze zapytanie. Mamy celownik, więc coś, o czym też ChatGPT zapomniał. Też widzę, że to jest platforma na jeden blok. Możemy niszczyć, możemy stawiać. Okej. I to wygląda, żeby to by było na tyle, ale fajnie, fizyka działa, możemy spaść? Możemy spaść. Okej, w porządku, dobra. No to teraz zrobimy tak, żeby może pogrubił nam tą platformę i dodał nam system, tak samo jak to było u ChatGPT. Gemini dużo szybciej pisze ten kod niż ChatGPT, więc też wydaje mi się, że dużo szybciej osiągniemy nasz cel. Wydaje, że jest dużo krótszy. I uwaga, sprawdzamy. Ok, w lewym górnym rogu nam się coś pojawiło. Instrukcja co i jak. Fajnie, zobaczcie, że jak zmieniam, to chcę podstawić, to zmienia się ten napis, świetla się. I rzeczywiście możemy stawiać kamień, możemy stawiać drewno, możemy stawiać ziemię. Także powiem wam, platformę pogrubił tak jak go poprosiłem, co też fajnie. Okej, no wszystko tutaj działa, także dalej nie, tylko problem jest taki, że nie ma fizyki z drzewami, tak jak, tak samo jak nie było w czacie G P T tej fizyki. Może spróbujemy to tutaj naprawić. Poprosiłem Gemini, aby pogrubił nam jeszcze bardziej tą platformę, żeby ją powiększył, żeby dodał fizykę do drzew i żeby dodał owce. Uwaga, odświeżam.
O, zobaczcie, są owce. Trochę lepiej wyglądają niż u czata G P T. Aż jakby tutaj próba dodania głowy, czy może jakiegoś ogona. Nie możemy uderzyć. Ciosy przenikają. Zobaczcie, zrobiłem też takiego, żeby to było głębsze i rzeczywiście jest głębsze. Tylko nie możemy tam wpaść, nie wiem czemu. Zobaczcie, jest fizyka drzew. Nie możemy normalnie przejść przez to drzewo tak jak, jak wcześniej mogliśmy. Owcy nie możemy uderzyć. Właściwie tutaj jedna owca tylko chodzi. Zrobimy teraz, spróbujemy zrobić tak, żebyśmy mogli, żebyśmy mogli po prostu spaść do tej dziury. Okay, tutaj widzicie, jak wygląda polecenie. Zobaczmy, ile czasu mu zostało. To jeszcze osiem minut. Dobrze wygląda. Wygląda na to, że kod napisany. Kopiujemy. Sprawdzamy. Odświeżam. Okej. W tym momencie stwierdziłem, że nie będę was zanudzał ciągłymi zapytaniami do Gemini. Po jeszcze krótkiej walce czas zaczął do końca upływać. I na szczęście dla Gemini jej projekt zaczyna wyglądać bardzo dobrze. Zobaczcie, co udało nam się stworzyć. Powinny być liście, są liście, są zwierzęta, słuchajcie. O kurczę, nawet dostał system sprintu. Sam z siebie do, dodał Gemini. System sprintu. Możemy niszczyć. Jest fizyka drzew dalej? Nie ma. <laughs> Drapałem się na drzewo. Nie możemy chyba ubić. Nie możemy, ale ten teren powinien być znacznie głębszy. Ten, który był wcześniej. I rzeczywiście jest. Z tego co widzę. Przez to, że wszystko ma jednakową barwę, to ciężko rozróżnić. Czasu nam zostało trzydzieści cztery sekundy. Słuchajcie, myślę, że na tym możemy kończyć.